Proszę, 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 proszę.
Dwa.
No nie, no znowu nic.
Janusz, ty serio wierzysz, że coś kiedyś wygrasz?
No pewnie, że tak. Zresztą to niewiele kosztuje, a ile mogę zyskać?
Szansa, że wygrasz szóstkę w Totka wynosi dokładnie jeden do czternastu milionów.
No mało, ale ludzie wygrywają.
A wiesz, jaka jest szansa, że zachorujesz na raka?
No jaka?
Według statystyk w krajach rozwiniętych jedna na trzy osoby zachoruje w ciągu swojego życia na nowotwór. Zobacz, jaki to jest absurd. Wydajesz miesięcznie kilkadziesiąt złotych na loterii, bo myślisz, że masz szansę wygrać, ale ignorujesz realne ryzyka, które mogą wywrócić twoje życie do góry nogami.
No niby tak, ale to co, ja mam się od wszystkiego ubezpieczać?
Absolutnie nie. Ja nie jestem fanem ubezpieczania się od wszystkiego, ale umówmy się, od niektórych sytuacji, jeśli masz pieniądze, głupotą jest się nie zabezpieczać. Ile płacisz za ubezpieczenie samochodu?
Sześć koła rocznie.
Czyli jakieś pięć stów miesięcznie. A co jest poważniejsze w konsekwencjach? Jak ci samochód ukradną, czy jak dostaniesz raka?
Ach, masz rację, jak zachoruję, to przestanę zarabiać i będę miał ogromne wydatki na leczenie. Nie dźwignę tego. Dobra, walić tego totka. Ubezpieczam się, a resztę pieniędzy inwestuję samodzielnie. Większa szansa, że coś na tym ugram.
Brawo. Pisz tutaj, a moja asystentka umówi ci na bezpłatne spotkanie i dogadamy szczegóły.